Witam, tutaj avalkiz, za to jest Prison Architect, kolejny odcinek. E, I tak wygląda teraz mój blok więzienny z nowymi celami. Niestety skończyły mi się pieniążki, a mam tyle pieniążków, no bo po pierwsze mówię właśnie, że skończyłem piętnaście celów już było, bo tam czternaście było, a cztery po prostu nie były zaznaczone pokoje, ale to sobie ogarnąłem już w międzyczasie. E, I tam jeszcze jakiś grant był, który od razu mi się automatycznie, że tak powiem, zaliczył, że dostałem trzydzieści tysięcy. Nawet pożyczkę sobie spłaciłem całą, o. <clears throat> Zaraz będę musiał znowu zaciągnąć, żeby dokończyć tutaj. Nawet kawałek, na kawałek ściany mi zabrakło i na rurwy mi zabrakło, także no. I tu jeszcze ten jeden rządek muszę dokończyć. I to by było w sumie tyle, jeżeli chodzi o blok więzienny A, jak to się również nazywało tam w tych całych grantach. <clears throat> Ale znalazłem również całkiem ciekawy grant, który się nazywa To, to jest Prison Manufacturing Facility, czyli właśnie chodzi o to, żeby wyprodukować trzydzieści tablic rejestracyjnych. I ja już zacząłem właściwie to robić wcześniej, na początku, bo zapomniałem, że najpierw trzeba wyszkolić tych śmierdzieli do tego, żeby to robili. E, także to sobie e, zamówię, że tak powiem, do zrobienia. Dostałem dwadzieścia tysięcy, dostanę dziesięć, jak zrobią trzydzieści tych tablic, co nie jest dużym problemem. E, I co tu jeszcze jest takiego, co by można było łatwo ogarnąć? Myślę, że na razie zostawimy sobie w spokoju te granty. Najwyżej się poraczymy po pożyczką, bo możemy po pożyczki brać duże, fajne, więc, więc fajnie. No tutaj te ściany muszę jeszcze dokończyć. O! I teraz sklonuję sobie jeszcze... O, tutaj właśnie klonowałem te kawałeczki. Eee, co by tu... Ten kawałek, tak? Tutaj ciach. I to mam razem ze ścianą, czyli tu, ciach. O. Tu. I tu. No i to mamy już blok, że tak powiem, skończony. Że tak powiem, bo jeszcze rury trzeba podłączyć i, i tak dalej. I tu jeszcze okna można w tych po, pomontować. No, ale już możemy sobie przynajmniej wykasować całe planowanie tutaj z tej okolicy, żeby tych białych kratek nie było, także... Co ja zrobiłem? A, usunąłem i... Okej, dobra, usunąłem się. Także cel został osiągnięty, jeden z kilku, których w tamtym poprzednim odcinku właśnie sobie mm, postawiłem, czyli jest blok więzienny, powiedzmy, że, że skończony, on jest skończony, ale tam jeszcze jakieś pierdoły zostały, te rury i tak dalej, także już mamy pojemność pięćdziesiąt cztery wię-, pięćdziesięciu czterech więźniów, więc myślę, że mogę już otworzyć dopływ więźniów, że tak powiem. Znowu mam fazę na to, że tak powiem. Skończ. Dziękuję. <laughs> dwudziestu dwóch... dwudziestu dwóch więźniów mi przyjedzie na, na dzień dobry. Zaraz po remoncie tutaj. I to jeszcze jak będziemy mieli więcej pieniążków, to sobie zrobimy tutaj ścieżki jakieś, bo tu znowu po jakiejś ziemi tutaj łażą wszyscy. Eee, no i co? I teraz myślę, że jest czas dobry na to, żeby wysłać naszych więźniów do nauki. A co? Żeby sobie popracowali też trochę. Nie ma tak łatwo. Mm. A, już wiem, co to był za grant taki, który mi od razu się odblokował. Czyszczenie właśnie, że musiałem trzech przeznaczyć, przez, przy, przy, przyznaczyć, przy... Przydzielić, o, tego słowa szukałem, przydzielić do kuchni, trzech do pralni i trzech do, czysz-, do, do, do czyszczenia. I to mi się od razu po prostu zaliczyło i trzydzieści tysięcy, pyk. I dzięki temu mogłem skończyć ten blok więzienny, bo to naprawdę kupa pieniędzy na to poszła. E, dobra, pożyczka. Ja zrobię te rur-, rurwy na szybko. Zaraz, gdzie tu to było? Halo? Którędy? Grants, aha. szesnaście tysięcy, trzydzieści dwa tysiące wystarczą mi na salę lekcyjną i na te oto rurwy. Utilities. Ee, rurwa, nie taka długa. Nie przesadzajmy, bo kibelek jest po tej stronie. Ciach, ciach, ciach. Ciach i ciach, i ciach, i ciach. Już skończę mówić ciach. Pyk, pyk, to, pyk to też nie, nie jest zbyt oryginalny. Muszę coś wymyślić swojego. Dobra. Montują tam już kibelki, zaraz rur też będę montować, ja stąd idę, bo tu będzie hałas z tymi rur-, rurwami niesamowity. E, tu tak go będę słyszeć. I tutaj zbudujemy sobie salę, bo nie, nie tutaj może idzie budować salę lekcyjną. Salę lekcyjną zbudujemy sobie tutaj, tak na górze. E, tylko kurde, tu jakiś większy budynek bym musiał zrobić, bo tak to... Mhm. Chyba że tu mi się zmieści. O! Może mi się tutaj zmieści. Eee, zaraz, jak duże są te stoliki? Eee, School desk. O, takie, a to spoko. Eee, dobra, jaki tam jest ten grant? Ile muszę mieć tych stolików? dwadzieścia, dwadzieścia. Hmm. I piętnaście muszę tutaj... Czy, jak duży musi być pokój? Eee, tutaj, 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 classroom. pięć na pięć. Czy mi się tu zmieści dwadzieścia tych krzeseł? Powinny się zmieścić, powinno się zmieścić dwadzieścia krzeseł. No najpierw zaznaczę tutaj pokój i zobaczymy, co tu jeszcze pójdzie. School desk, office desk. Aha, to robi sens. Eee, classroom. Żeby nie było, to tu jeszcze drzwi zrobimy. Drzwi i najpierw usunę ścianę, a potem wstawię drzwi, <laughs> tak będzie lepiej. Wow, bez przesady, nie takie drzwi. Prawie bramę tutaj postawiłem.
I, dobra. Objects. I teraz tak, idziemy z tym koksem. Gdzie jest znowu ten pieprzony stolik? Najpierw stoliczek biurowy. Tu będzie nasz nauczyciel siedział. School desk, a niech będzie na środku. Krzesło też mu dam, kurde. Niech będzie wystrój jakiś, wystrój przynajmniej. I nawet filing cabinet, szafkę mu nawet zrobię, a co? Telewizor bym wsadził, ale to już bez, bez przesadyzmu. Czemu mi tu szafek nie zamontowali nigdzie? Co? Są? Czekają na montaż? Są w magazynie? Nie, nie są w magazynie. Nie wiem, ale w niektórych celach nie ma półek na książki. Dobra, później się tym zajmę. Na razie dokończę to, co zacząłem. Classroom! Oh yeah! Aha, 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 aha. Gdzie jest ten school desk? Jest, dobra. Czy tu mi się zmieści dwadzieścia? Kurde, będzie ciężko. Najwyżej przesuniemy, no, zwiększymy tam trochę e, pomieszczenie. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. O, piękny rozkład pomieszczenia. Dobra, nie, zdecydowanie muszę powiększyć jednak. <laughs> Muszę jednak troszeczkę powiększyć ten budyneczek. Tak jest. Tutaj jeszcze w sumie też tam coś pewnie jeszcze będzie, więc to mogę już tak powiększyć od razu. No i zapraszam do budowy. Całą ekipę remontową. Zanim oni tu przyjdą, oni pewnie tutaj mają jeszcze kupę roboty, nie? Co oni wszyscy robią? Że ja ich miałem mnóstwo, a tutaj widzę jakoś... A większość czeka, aż im się drzwi otworzy po prostu. Ja muszę jeszcze zatrudnię ze dwóch strażników, żeby tu miał kto drzwi otwierać, albo jeszcze dwóch. Eee, dwudziestu robotników mamy, to jest całkiem spora ilość. <clears throat> O, stolik niesie. Ale mogliby już mi zacząć... Dobra, zatrudnię jeszcze dwóch, niech tu budują już. Albo jeszcze dwóch, albo jeszcze dwóch. Kurde, co? A czemu nie? To mogę temu zabronić. dwadzieścia cztery tysiące, wszystko z pożyczka z banku. <laughs> Dobra, zaraz przyjeżdża naszych dwudziestu dwóch nowych więźniów. Eee, visitation table, ile czeka? Dwie, dwie rodziny. Nie, to ten, ten pokoik na razie wystarczy. Wiem, że później się jakoś tych rodzin więcej robi. Jak coś, to mi coś na Skype'ie przychodzi, także proszę się, proszę nie alt-tabować. To do mnie. Ech, kurde, no niech budują ten, ten. Ten, ten. Ten on. <laughs> Ile ciężarówek tutaj jedzie. Ale fajnie, na jednej ciężarówce. O, fajnie. Dob-, dobrzy kucharze, fajne zamówienia robią. Jak na jednej ciężarówce przyjeżdża jeden karton, na drugiej dwa kartony, a tam na tej, która pojechała, jeszcze jeden czy jeden karton. Tak cały czas do mnie przychodził wiadomości na Skype'ie. Zapomniałem się zrobić na nie przeszkadzać. Okej. Czemu tutaj nikt nic nie buduje? Gdzie są wszyscy? O, idzie! Nie, to jest, to jest tylko ogrodnik. Dobra, idą.
Idą, taszczą te palety z cementem. Dobra, w końcu coś się ruszyło. Jak oni tutaj postępy mają z tym? A, okej, już, już to pomału kończą to wszystko. Tu już też w zasadzie mogę drzwi zrobić, bo później zapomnę z tej strony, bo tu z tej strony jeszcze będziemy mieli e, taki blok więzienny drugi, bo to jest fajny całkiem rozkład, podoba mi się to rozplanowanie tego. I tutaj gdzieś jeszcze zrobimy później pomieszczenie z prysznicami, bo o, tutaj się coś... O kurde, co się tu dzieje? Zaraz, pomału, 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 co się tu dzieje? No właśnie, higienę. Czyli muszę tutaj zrobić jeszcze, tutaj może do, do tego przyczepię jeszcze dru- drugie pomieszczenie z prysznicami. Bo tutaj jest chyba pełno, zresztą jakiegoś strażnika tutaj zaraz zawołamy. Zapraszam. Pokaż, ile tutaj, jak tam pod prysznicami, co się tam dzieje. A nic się nie dzieje, <laughs> dobra. Myślałem, że tam jakieś tłumy są straszne, ale nie. Nie, po prostu oni mają mało czasu na ten prysznic. Tylko dwie godziny i wszyscy na pewno, no sześćdziesiąt jeden więźniów nie zdąży się w takim małym prysznicu zmieścić. Dobra, jestem, jestem kretynem. <laughs> Eee, dobra, no <laughs> róbcie to. Tutaj ściany powinno mi automatycznie zburzyć. Powinno. Aczkolwiek nie musi. No nie zburzyło. Akurat w tym wypadku nie zburzyło. Jak chciałem, żeby zburzyło, to nie zburzyło, no. I tu już dwadzieścia stolików powinno się zmieścić. Tutaj zrobimy ścianę, a tutaj zrobimy wejście. Już tak na zaś, z tej strony. O, pięknie na środeczku. Wow, jak się rzucili na to, do tej roboty wszyscy. Pięknie. Dobra, obiekty. Już pamiętam, gdzie jest stolik. Ups, nie tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. I znowu mi się zarąbiście wszystko zmieściło. Fajnie, nawet bez żadnego, tak z dupy mi się po prostu zrobiło pomieszczenie. Uwielbiam, jak mi się tak wszystko potem zgadza. Wszystko mi się, wszystko mi się mieści pięknie. Dobra, także mamy classroom. Trochę w ogóle trzeba to powiększyć, bo jest za małe. No przestańcie mi pisać na tym Skype'ie, jak nie odpowiadam. To... No. Spokojnie. Spokojnie. Kuźwa! Dobra, wracam. Już mam Skype'a wyciszonego. Ktoś tam się bardzo produkował. Eee, I dobra, klasa, klasa, klasa. Nasza klasa. Jest ciemno jak w dupie w naszej klasie, więc musimy tutaj też kablaron z prądem dociągnąć. Pociągniemy go tak, w tę stronę i będziemy mieli też oświetlone to pomieszczenie przy okazji puste drugie. Dobra. I teraz tak, y, musimy zatrudnić sobie... Mm, Jak to się nauczycieli <laughs> zatrudniało? Kurde. Psycholog? Nie. Cholera wie. Ja mam to odblokowane w ogóle edukacja? No wydawało mi się, że... Aha, ekst... Aha, dobra, jest zewnętrzny. Okej, myślałem, że jak tam ten gościu był, to znaczy, że trzeba go tam Yy, zatrudnić. Dobra, jak tutaj się teraz wysyła więźniów do nauki? Tu, tu nie, nie, nie. Ło, tu jakieś... Uuu. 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 Oho! Tutaj mi coś chyba... Hmm. sześćdziesiąt jeden yy, posiłków potrzeba, a mogę dostarczyć dwadzieścia cztery. O, to jest ciekawe. Najprawdopodobniej potrzebuję więcej kuchenek, co nie jest takie w sumie trudne do zrobienia. Po prostu dodam tutaj, jeszcze dodam tutaj i dodam tutaj i dodam tutaj jeszcze dodam. Tu oczywiście muszę też kablaron pociągnąć, nawet mam tutaj już kablaron pociągnięty, bo już pomyślałem o tym wcześniej. Zatrudnimy jeszcze dwóch, trzech, czterech kucharzy. Duże więzienie, duża kuchnia w sumie, nie? Wow, prądu zabrakło. <laughs> Przesadziłem z tymi kuchenkami chyba. Dobra, ee, capacitor, szybko, szybko, szybko. Nie mamy prądu. Proszę tutaj montować te rzeczy. Dobra, switch on. Jest. Jest prąd. Jest, o, jest prąd. Czy to się trzeba pojedynczo włączać? Wiem, że kiedyś to trzeba było pojedynczo jeszcze włączać. Nie, nie trzeba już teraz przynajmniej, tyle dobrze. Okej. I teraz... Ym, jak się do jasnej cholery... Aha, chyba wiem, chyba, chyba, chyba wiem, chyba wiem. Nie wiem. Mm, programs? O, właśnie, tak to się robiło. Carpentry. I teraz tak. Ee, workshop. Aha, okej. Czyli to nam daje możliwość, że się będą e, uczyć robić formal, no, aha, dobra, start. Carpentry. E, co jeszcze? Workshop safety. Aha, B H P po prostu takie. Kitchen safety. Co to się robi? W sumie nie wiem, ale ło, coś tu się jakaś burda znowu dzieje. W pryszy... Jaki rozpierdziel, co tu się dzieje? O kurde, sześć śmierci, fajnie. No tutaj może jeszcze ze strażników ze dwóch zamontuję. Czterech. Uspokójcie to towarzystwo, dziewięć śmierci, no zajebiście.
Jeszcze dwóch. O, się porobiło. Zwlekałem z budową tego pieprzonego prysznica, bo chciałem zrobić klasę. dziewięć. Dobra. Nie wiem, ile potrzeba, żeby mnie wysiudlali z biznesu. <laughs> Eee... O, fuck. czterysta pięćdziesiąt tysięcy straciłem właśnie. O, zajebiście. O. Dobra, kij z tym. Życie toczy się dalej, przynajmniej dla niektórych. Okej. Eee... <laughs> Prysznic, kurde, prysznic. Pieprzony prysznic. Dobra, jakby nigdy nic, ja po prostu sobie może dokończę tutaj to, co trzeba. Eee, General Education, co to tutaj się dzieje? Ogólne takie uczenie się. Edit schedule. A to się automatycznie plan lekcji ustawia, ok. Eee, i co tutaj jeszcze? B H P? Kto tam B H P potrzebuje? Chociaż jak już widzę w myślach, nie, może, może taniej będzie <laughs> zamontować czujniki dymu tutaj, bo patrząc na ilość tego drewna, <laughs> może być ciekawie. Dobra, zamontujemy tutaj sprinklersy. No do nich zaś wodę trzeba ciągnąć. Dobra, trudno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niech będzie. Utilities, water. Nie wiem, gdzie to pociągnąć. Dobra. Róbcie, uczcie się, a ja tutaj zrobię, kurde, prysznicę, bo to, <laughs> to jest chyba dość e, sprawa taka, no dosyć, dosyć e, priorytetowa, bym powiedział. pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu czterech więźniów, było ich chyba więcej trochę. E, to jest jednak troszeczkę za dużo. Okej. Walls, tu będzie walls jeden, e, prysznice tu, prysznice tu, tu będzie ściana, tutaj prysznice, tutaj prysznice, tutaj prysznice i prysznice tu, i prysznice, kurde, tu i, i w ogóle wszędzie, wszędzie prysznice. I tu, tu, tu już nie prysznice, bo tu będzie już wejście. Dobra. To będzie największy mój projekt. To jest największa Wow, i zaś ktoś wykitował. Co się to dzieje? Nie wiem. Nie wiem. E, dobra, nie myślmy o tym. E, zbudujemy w takim razie fundament. O i o. Dobra, proszę teraz tryb turbo włączyć. E, I to by było na tyle w tym odcinku. Nie poszło, nie wszystko zupełnie poszło tak, jak planowałem, bo kurde prysznic, ale prysznic już mamy w, tak, w tym momencie załatwiony, to już będzie, już będzie to ogarnięte. W następnym odcinku zobaczymy, jak tam się uczą nasi e, więźniowie, co tam z tego wyniknie. I z, w tym momencie jeszcze nie mam pomysłu, ale zaraz na pewno coś wymyślę, także będzie coś fajnego. To było na tyle, dzięki za oglądanie i na razie.